Witam na kanale Take Look. Dzisiaj zajmiemy się fugami. Z pewnością w Twoim domu lub mieszkaniu masz podłogę z terakoty i zastanawiasz się, co zrobić, aby odzyskała dawny blask. Wymiana fugi często wystarczy, aby podłoga z płytek wyglądała jak nowa. Tak wygląda zniszczona fuga. Widać większe ubytki i nierówną powierzchnię. Jest też brudna, ale to akurat jest najmniejszy problem. W innym moim filmie pokazuję, jak skutecznie wyczyścić brudne fugi. W tym przypadku jedynym rozwiązaniem jest wymiana fugi, a nie jest to trudne i z powodzeniem zrobisz to samodzielnie, bo trudno teraz do takiej roboty znaleźć fachowca. Ok, a więc przejdźmy do konkretów. Pokażę, co trzeba zrobić na papierze. Płytki terakoty przyklejone są do podłoża. To jest przekrój pionowy. Płytki podłogowe mają grubość około 8 mm, a przerwa między nimi, czyli spoina, wypełniona jest starą fugą i tę część teraz zaznaczam kropkami. Czerwonym kolorem zaznaczam obszar, jaki należy usunąć. Ważne jest, aby oczyścić całą szerokość przerwy między płytkami na głębokość minimum 5 mm. Powtarzam, na głębokość minimum 5 mm. Wtedy nowa fuga będzie dobrze się trzymała. Fuga nałożona płytko będzie się wykruszać lub odpadać, więc Twój wysiłek włożony w renowację fugi nie miałby sensu. Oto co potrzebujesz do sprawnego wykonania tej pracy. Wszystko to, co tu widzisz, kupisz w najbliższym sklepie z artykułami budowlanymi. Jeśli masz już narzędzia i nową fugę, to czas na pierwszy krok – usuwanie starej fugi. Można to zrobić starym śrubokrętem, ale uprzedzam, że jest to żmudna i ciężka robota i jeśli chcesz wymienić mały kawałek fugi, to dasz radę. Ale jeśli masz do wymiany fugę na kilkunastu metrach kwadratowych podłogi, to radzę użyć wiertarki lub wkrętarki, do której zakładasz specjalny frez do usuwania fug o średnicy nieco mniejszej od przerwy między płytkami. W ostateczności możesz użyć też stare wiertło. Wiertarkę prowadź pionowo, nie przechylaj na boki, bo możesz wtedy uszkodzić brzeg płytki. Powstaną brzydkie odpryski i podłoga będzie do wymiany. Tego nie da się już naprawić. Wiertarka z frezem pozwoli na szybkie usunięcie starych fug. Popatrz, jak ja to robię. Warto też użyć nakolenników, bo jest to praca wykonywana na kolanach.
Przygotowaną masę dokładnie wtłaczasz w spoiny, aby szczelnie je wypełnić i zostawiasz na około 30 minut. Czas zależy od szerokości i głębokości spoiny, ale nie możesz dopuścić do tego, aby za bardzo wyschła, bo wtedy nie wykończysz właściwie fugi. Po około 30 minutach zwilżoną gąbką, którą często płuczesz, przecierasz płytki i zbierasz nadmiar masy. Wilgotna gąbka nadaje fudze profil i gładkość i od Twojej staranności zależy ostateczny wygląd fugi i końcowy efekt. Na koniec czyścisz płytki czystą i suchą ścierką. Jak widać, wymiana fugi warta była wysiłku. Podłoga wygląda znowu jak nowa. Prawda, że widać różnicę? Jeśli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów, bo naprawdę warto.